Siemaneczko, z tej strony IGORNACY. Dzisiaj gramy w reaktywację i właśnie co mi dropło. Pierwszy raz od takiego długiego czasu reaktywacji mi dropła ta pompa. To jest dosłownie, ja nie wiem, ile jest na to procent. Ja widziałem, jak ludzie robili takie coś, że po prostu im wydropiło yy, bardzo dużo tego, ale przynajmniej jedna, ale ona ma taki dziwny celownik. No se zobacz. Zobacz, ale nie zabieraj teraz. No nie zabieraj. Bo zanim to wyrzucisz, to ktoś nas zabije. Dobra.
Jak ona jest nasza?
Ona jest egzotyczna. Ej, powinno być coś za to, nie wiem, jakaś misja czy coś. Zbierz egzotyczną broń. Ja w ogóle nie widziałem, żeby ktoś taką broń miał. Tylko na shortach widziałem.
Takie to zadaje, to zadaje więcej H P.
Jakby... Ale to na serio musi zadawać mega sporo. Trochę macików. Dobra, ale że broń o klasie... Nie no, to...
Rozumiem.
No to musi tyle zadawać. Kotwiczka. Let's go. Dobra. Dobra, no to, do, to dam sobie tutaj. Dobra, trzymajmy się lepiej razem, wiesz? Bo ja nie chcę tego stracić. Bo jak to stracę, to będę mega zły. Ło! Tu na hita bije. Dobra. Okej. Okay. Jak to ma naboi? Nie tym. Jak ktoś to zobaczy, to na mnie się tak upoluje, że po prostu ja dziękuję. Dobra. To tak wali fajnie. Dobra, nic tutaj nie ma. W ogóle zero, zero killi mamy. Nikogo jeszcze nie spotkaliśmy. Fajnie jakby się nam wyświetlało w tym super plecaczku F N C S-u. Dobra. Gdzie jest ta skrzynka? Tutaj? Nie no. Ej, wiesz co? Trzymajmy się razem, bo ja się boję, że my to stracimy. Konaj dostać się. Kroki, kroki, kroki. No, chyba ich coś boli.
On teraz nie wie, co się dzieje, że ja mu tak niszczę.
Jest. Robiłam go teraz.
On sobie takiego bunkra zrobił. Ale dosłownie. Dobra. Dosłownie ma na samej górze takiego bunkra swojego. A ja się boję trochę. Ale to tak fajnie świeci na różne kolory. W ogóle nie ma tego koloru, bo ja mam taki szary na pistolety. A to ma taki, że tak zmienia kolorek. Fajne. Bardzo fajne. Nie, tutaj się boję, tutaj się boję, bo to jest jego ściana. To jest no. Jesteś mu tam? Spadł? On tam był? Ale on ma teraz na psa. Wiesz co, ja teraz uciekam. Jak na mnie snajpi gościu. Co jest? To tyle zadaje. A jak mi się ciężko trafia. Mam snajpę legendarną. Roki. To ty lecisz?
Robi.
To ty...
Typo, pływa typo. Ten sam ten różowy tego.
Nie, to jest Bambi.
Trzydzieści.
O, widzę. Spadł? Czy nie spadł? Spadł. Gdzie on się respi? To jest od niego, to jest od niego. Ja dziękuję. A jeden kilek, jeden kilek, pozdro. Dzięki za to. Pewnie teraz... O! Let's go! trzysta trzy! Ja chyba na niego lecę, bo on ma w teamie Bambika. A go trzeba zabić, wiesz? Go trzeba zabić akurat, bo on... Wydawało mi się, że ogarniał.
Ten eko?
Nie, taki czerwony. Wiesz co, ja go nie widzę. Pewnie gdzieś uciekł. Drzewka idzie, ale nie. O! To jest ten bambik. Let's go, powalenia. A to ty na niego. Dobra, sto dwadzieścia trzy. Teraz zobaczymy, gdzie się on zrespi.
Ten bambik pływał.
No wiem, wiem, bo ja go ten zabiłem ze snajpy. A ładna snajpa wtedy wpadła.
Ja nie mam już nabojów do bazuki.
Mm, ja też nie mam do bazuki. Ja jej ani razu jeszcze nie widziałem w grze. A nie, raz ją widziałem chyba na początku. A wtedy jeszcze filmu nie nagrywałem. No wtedy, wtedy się nie wydarzył ten cud.
Dlatego się tak udało.
Dobra, nie będę tego wyrzucał. Przecież ja jestem Sigma, wyrzucę to za chwilę. Dobra, i teraz tak. Nie wiem, co robić. No i co? Patrzymy się, czy gdzieś tu ucieka. Okej, on snajpił? Nie, to był ich leżący. No ja nie wiem, co teraz robić. Jakby on się tu nie odrodził. No właśnie.
Wystarczy.
I teraz tak wrócimy sobie. Wolnie. Nie no, nie ma go tu.
Granat.
Musiał uciec. Nie ma wąt... Nie no, nie. Granacik masz? To do siebie wpadam. Gdzie tutaj le? Granacik? O! Widzę chłopa. Jest, leży, leży, leży. Od razu się zrestartował. Ale miał nieszczęście. sto dwadzieścia jeden dostał. Masz tu... Nie, nie, nie. Nie lecimy. Nie opłaca się. Jak on zginął, on się zrestartował, czyli tam pewnie nie ma... O, dziękuję. Bardzo dziękuję. Dobra, ja teraz nie wiem, co robimy. Naprawdę. Eee, dobra, ma... Dobra, uciekamy. Rzu- rzucam. Aha. Nie. Zadało ci H P? Dobra, nie rzuciłem już, trudno. Impuls ważniejszy od kotwiczki. Ale tyle ładnych snajp. Trzy kile. O! Nie. Aha, no to mnie zabudowałeś.
Wiesz co, ja nas lekko za...
Tam jest, tam jest, tam jest.
Widzę? Jest! To ten sam chyba. To ten sam chyba. Leci do niego hop. No, trzech to było. Czekaj. Jak to się w ogóle stało, że jest trzech? Jak to się stało? Przecież my gramy w pary. Jak to się stało, widzowie? A, no i cię walnę. Jak to się stało? Czekaj, ja zaobserwuję. Ej, czy my daliśmy nie uzupełniaj? Dobra, widzowie, na tyle w dzisiejszym odcinku. Subskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. No, a my... A my już kończymy na dzisiaj.